Monika Suder, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest wrocławianka roku dwa tysiące dwudziestego, pani profesor Bożena Ryszawska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, dostała Pani nagrodę w tym roku. W tym roku zresztą nagrodę Wrocławianka Roku po raz pierwszy zostały rozdane. Jest jedną, Pani jedną z pięciu wyróżnionych kobiet. Czym dla Pani jest taka nagroda? Bo za działalność naukowo-badawczą dostała Pani te wyróżnienie.
Ta nagroda jest na pewno docenieniem nie tylko mojej działalności naukowo-badawczej, ale raczej mnie jako naukowca zaangażowanego również w sprawy społeczne, ponieważ ja staram się łączyć tą pracę naukową z działalnością społeczną, z działaniami na rzecz miasta, ze społecznymi działaniami na rzecz uczelni i myślę, że to ta nominacja wyszła od moich wielomiesięcznych, wieloletnich współpracowniczek, które no, doceniły w ten sposób naszą wspólną pracę i moją pracę jakby na rzecz różnych aspektów zaangażowania, bo ja jestem jakby naukowo zaangażowana w problematykę zielonej transformacji gospodarki.
Pani profesor, właśnie rozmawiamy o zielonej energii, o zielonej transformacji. To właśnie te działania społeczne to Green Team, który Państwo stworzyli. Taka zielona grupa pasjonatów, bo tak naprawdę działają Państwo i zaczęli działać nie mając nic, mając tylko pomysł. Co to za grupa i czym się Państwo zajmują?
Założyliśmy ten, ten zespół, który nazwaliśmy Green Team, tak trochę nietypowo, bo zwykle na uczelni się takich nazw własnych nie używa. I założyliśmy to, ten zespół w dwa tysiące siedemnastym roku. To była grupa pracowników, która rzeczywiście przeszła przez taki wielomiesięczny warsztat, kurs organizowany przez, przez Klimatyczny K I C, unijny taki program związany z klimatem i z energią. I myśmy przeszli przez cykl warsztatów, też stażów w firmach i w instytucjach za granicą i w zasadzie spotkaliśmy się jako ludzie, którzy wie, wiedzieli już w tym dwa tysiące siedemnastym, że te sprawy energii i klimatu są ważne. Postanowiliśmy, że chcemy coś robić też na uczelni, że uczelnia jako instytucja powinna się do tych spraw odnieść. W ogóle wydaje mi się, że to jest bardzo istotne, bo już te sprawy klimatu, energii, środowiska są ważne dla obywateli i wszyscy nimi żyjemy, rozmawia się o nich, młodzieżowe organizacje też odnoszą się do tego, a wydawało nam się ważne, żebyśmy my również się zajęli w tej sprawie stanowisko. I od takiej małej grupy wolontariuszy potem staliśmy się po krótkim czasie komisją rektorską, czyli rektor docenił to, że taki zespół jest potrzebny. No i w tej chwili funkcjonujemy dalej właściwie na spokojnie, bez budżetu, bez, bez żadnych etatów, bez żadnego formalnego takiego wsparcia. Realizujemy nasze pomysły i no jeżeli mamy jakiś pomysł na jakąś większą imprezę, na przykład organizowaliśmy takie Green Days też z okazji Dnia Ziemi, czyli kwiecień to jest czas Dnia Ziemi i wtedy organizujemy też na uczelni takie dwa dni takie prośrodowiskowe, proklimatyczne, pokazujemy, co robimy na rzecz, na rzecz klimatu i na rzecz ochrony środowiska i wtedy dostajemy wsparcie od rektora i akceptację i, i, i budżet na to.
A jak, jakie osoby działają? Czym się Państwo zajmują? Bo wiem, że jesteście z różnych dziedzin. To nie jest tak, że wszyscy są, nie wiem, finansistami albo energetykami, tylko to są osoby z, zajmujące się na co dzień różnymi dziedzinami, czy nauki, czy życia.
Tak. Mhm. Mhm. Ja jeszcze chciałam powiedzieć a, a propos tego, tej, tego pomysłu Green Teamu, że to jest pomysł jakby otwarty dla wszystkich i dostępny. Każdy, kto chce, taki zespół sobie może założyć. Ja zainspirowałam się trochę w Budapeszcie, jak byłam na tym stażu właśnie takim w dwa tysiące czternastym roku w Budapeszcie w Ericssonie i tam na, na takim dużym budynku, w którym pracowało ponad tysiąc, tysiąc pracowników, oni taki Green Team też mieli, robili różnego typu działania wewnętrzne w ramach, w ramach instytucji. Także zachęcam, Green Team nie jest z, jakby jakąś taką marką handlową, trzeba zakładać Green Teamy. To, Green Team to jest po prostu oddolna inicjatywa, która może zmieniać wewnątrz każdą instytucję. To może być w szkole, to może być na uczelni, to może być w przedsiębiorstwie jakimś, w banku, wszędzie w zasadzie. Nie? Pracownicy mogą to robić, nie muszą prosić o zgodę, nie muszą się pytać o to, czy im wolno, po prostu organizują się oddolnie, podejmują działania społeczne z różnymi innymi pracownikami danej firmy. U nas w zespole są i pracownicy, którzy interesowali się do tej pory społeczną odpowiedzialnością biznesu, i ci, którzy zajmują się właśnie taką transformacją gospodarki czy gospodarką w obiegu zamkniętym. Też jest sporo studentów, mamy doktorantów, ale mamy też pracowników administracyjnych, którzy włączyli się w to, bo jak zaczęliśmy robić różne działania na terenie uczelni, okazało się, że we wszystkich miejscach, w bibliotece, w dziekanatach, w różnych działach naszych jest pełno ludzi, którzy poza uczelnią działają, dla których jest ważne, żeby nie używać plastiku, żeby, żeby segregować śmieci trochę lepiej, żeby uczelnia miała na przykład energię odnawialną, żeby mamy piękny kampus Uniwersytetu Ekonomicznego zielony, więc mamy swobodę do zagospodarowania tego kampusu jako zielonej przestrzeni, takiej właśnie w sensie zielonym i w sensie na przykład wody na, na kampusie i, i tutaj możemy przeróżne projekty robić. Także wydaje mi się, że, że tutaj pomysłów jest dużo, robimy takie rzeczy w pewnym sensie standardowe, no, które się robi w zakresie ochrony środowiska, czyli zrobiliśmy na przykład kampanię na rzecz własnych źródeł, źródełek wody, tak, które mamy zamontowane na uczelni, żeby móc z nich pić wodę w jednorazowych, w wielorazowych butelkach. No ale to wielkie otwarcie tych źródełek się miało odbyć w marcu, w okresie, kiedy wybuchła pandemia i, i tego otwarcia nie ma, ale woda jest cały czas. I przeróżne takie projekty edukacyjne, robimy warsztaty, spotkania z, z innymi grupami interesariuszy, dla których ważne są te sprawy klimatu, na przykład ze Spółdzielnią Mieszkaniową Wrocław Południe, która ma największą tutaj we Wrocławiu i chyba w Polsce elektrownię słoneczną na dachach wysokich budynków.
Robimy warsztaty i spotkania z młodzieżowym strajkiem klimatycznym, wyjątkowo dobrze się rozumiemy, oni są tacy radykalni i nie pytający o zgodę, więc my, my się inspirujemy nimi i, i widzimy, że, że, że można robić oddolne rzeczy, jakby nie czekając, aż te struktury i systemy dojrzeją do tego, żeby, żeby być gotowe na to.
Po prostu Państwo wzięli sprawy w swoje ręce. Nie czekaliście, aż uczelnia zdecyduje, nie, nie szukaliście jakiejś zgody, tylko stwierdziliście, że teraz jest czas na to, żeby coś zmienić.
Mhm. Tak, to znaczy wydaje mi się, że to jest, jest, jest fajna też inicjatywa. Poza tym mi się wydaje, że te działania jakby podejmowane oddolnie, one mają pewną moc, pewną energię. Warto, warto też, ludzie szukają też sensu, nie? Nawet w miejscach pracy, w różnych miejscach, w których są, chcieliby, żeby wpływ te, tej instytucji na, na środowisko był, był brany pod uwagę, i, ale tam jest bardzo dużo innych tematów, nie tylko środowisko, tam jest przecież te wszystkie sprawy społeczne, też równościowe, sprawy no, tak wzajemnego, no, nie tylko szacunku do przyrody, ale szacunku do, do siebie. Także my łączymy tam te tematy wszystkie związane z, z społeczną i środowiskową odpowiedzialnością. Poza tym jeszcze jedna rzecz, wydaje mi się też, że jakby dzisiaj jest bardzo ważne zajmowanie stanowiska, nie? Także uczelnie niektóre, na przykład wydziały psychologii, wydziały biologii, niektóre całe uniwersytety w Polsce już zajęły stanowisko, Rada Wydziału czy jakieś władze uczelni zajmowały jako uczelnia, jako instytucja stanowisko wobec klimatu, że jest to poważny problem potwierdzony przez naukowców, że musimy się do niego odnieść, że musimy podejmować jakieś działania i nawet tylko to stanowisko ma znaczenie, bo przyjęcie tego stanowiska, powiedzenie głośno, że jest to dla nas ważne, że nie będziemy tego negować, że będziemy się tak jak możemy w to włączać, jest bardzo psychologicznie ważne też dla, dla naszych interesariuszy w uczelni, ale też dla ludzi z zewnątrz. I, i wydaje mi się, że nasza rola polega na tym, żeby oznajmić również, że, że my się tym zajmujemy, że to jest dla nas ważne, nie? Bo, bo to są, jeżeli więcej będzie takich instytucji, to, to jakby no, waga jakby tego problemu, który nie będzie spychany gdzieś na bok albo, albo no, no, negowany czy pomniejszany, no będzie większa. Nie?
Czy to jest pieśń przyszłości, bo Pani się na co dzień zajmuje takimi trendami przyszłościowymi? Czy te, te działania społeczne, które Państwo robią, to, że to się rozszerza, to jest właśnie taki trend, który rozwija się?
Mhm, mhm. Mhm. Tak, ponieważ my, my jesteśmy w Unii Europejskiej, dla nas takim, jakby to powiedzieć, powodem, dla którego podejmujemy różne działania w Polsce, są między innymi unijne strategie, ale też unijne pieniądze. Nie? Czyli mamy teraz nową strategię Unii Europejskiej, Europejski Zielony Ład i ta strategia dotyczy wszystkich dokładnie działań Unii, wszystkich sektorów, od polityki przemysłowej, handlowej, energetycznej, Politykę rolną, właściwie wszystkie możliwe działania Unii będą podporządkowane priorytetom Zielonego Ładu, czyli przekształcenia europejskiej gospodarki w gospodarkę neutralną klimatycznie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. No i jakby fundusze idą za tym, również fundusze na, naukowe. Ja wczoraj miałam takie szkolenie na uczelni, które prowadziłam na temat strategicznych kierunków badań naukowych i nawet w badaniach naukowych większość pieniędzy będzie szła na, na sprawy klimatu i na tą transformację społeczną, która się dokona też przez zmianę postaw, zachowań obywateli i na neutralnie klimatyczne miasta, co jest dla nas bardzo interesujące jako Wrocławia, bo, bo my takim miastem neutralnym klimatycznie chcemy być. Więc jakby nawet w badaniach naukowych te, te tematy będą no, finansowane. Także wydaje mi się, że nawet jak nie chcemy tego zobaczyć, i oczywiście nikt na co dzień nie czyta sobie prywatnie o Europejskim Zielonym Ładzie, ale ta strategia będzie wyznaczała pieniądze dla samorządów, kryteria wydatkowania tych pieniędzy, to będą pieniądze na transformację energetyczną, na transformację w zakresie transportu, w kierunku tego transportu zrównoważonego, to będą pieniądze na zarządzanie odpadami i zarządzanie wodą. I także to będą wszystkie działania, które będą składać się powoli na, na tą transformację samorządów, regionów, miast. I nasza rola też jako naukowców, ekonomistów to jest badać to, nie? Pomagać, analizować, identyfikować te problemy, pomagać je wdrażać też w tych samorządach, które sobie tam nie, nie dają rady. Także myślę, że to jest, to znaczy, to jest taka, taki proces, taka kula śniegowa, która się toczy po prostu. Także i, i ta transformacja cyfrowa, o której mówimy, taka transformacja właśnie związana z technologiami, połączona z tą transformacją zieloną, to są te dwa, dwie splecione takie właśnie transformacje, rewolucje, które, których się nie da zatrzymać już.
Ale to też była ta decyzja, tak? W Unii Europejskiej była decyzja o tym, że klimat jest priorytetem i za tym poszły inne zadania, za tym poszły też pieniądze i to chyba teraz trzeba mieć świadomość tego, że nie ma odwrotu. Chyba...
Tak, no, dokładnie. Samorządy muszą wiedzieć, bo jeżeli część pieniędzy idzie do samorządów, część pieniędzy jest rozdzielana na szczeblu krajowym. Ale samorządy wiedzą, że albo wezmą te pieniądze i zużyją je zgodnie z zapisanymi w tych projektach, tych, tych programach kryteriami, albo ich nie dostaną. Nie? Ale już w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym, czyli w tej perspektywie, która się teraz kończy, tej perspektywie finansowej, <clears throat> samorządy musiały wydatkować pieniądze na inwestycje niskoemisyjne, tak zwane redukujące emisję dwutlenku węgla, czyli na przykład redukcja smogu, oczyszczanie w ogóle powietrza, ale te niskoemisyjne to w ogóle oznaczały też inne technologie, oznaczały efektywność energetyczną, oznaczały częściowo też odnawialną energię.
Mhm. Czyli te wymiany pieców, tak? Na przykład.
I samorządy już od siedmiu lat inwestują w niskoemisyjną gospodarkę w samorządach. My tego nie wiemy, ale jak sumujemy te wszystkie działania, te wszystkie pieniądze, które samorządy zużyły na, na, tą, na te inwestycje, to jest ogrom pieniędzy. I, I myśmy już jakby w pewnym sensie, gdyby chcieć to zidentyfikować, dokonaliśmy pewnej transformacji w stronę tej niskoemisyjności, a teraz idziemy dalej, jeszcze krok dalej. Jakby, nie? Może nie wszyscy będą świadomi, że w ten sposób chronimy klimat i adaptujemy się do klimatu, Bo, ale, ale, ale wydaje mi się, że, że no te pieniądze ewidentnie pokazują, że ta transformacja się będzie dokonywała przez każdą inwestycję, przez każdy budynek, przez każdy, każdą instalację właśnie tam słoneczną. Także wydaje mi się, że, że, że no tak to się toczy. Niezauważalnie, dopiero trzeba to nazwać, trzeba to nazwać i tak jak dostrzec, nazwać i powiedzieć, że to jest właśnie to, to jest ta transformacja.
Dostrzec po pierwsze, tak?
W pewnym sensie, kiedy już ją będzie widać, to ona będzie już dokonana, a my w tej chwili jesteśmy na takim etapie przejścia i to, i to przejście trzeba umieć też zobaczyć, nie? Że już...
A czy powstają nowe zawody w związku z tym? Bo teraz ciągle gdzieś powstają w internecie, tak?
Tak, now, nowe miejsca pracy i nowe zawody. To znaczy badania robione w Niemczech, który ten kraj jest najbardziej zaawansowany w transformacji, mówi, że dynamika przyrastania miejsc pracy w sektorze energii odnawialnej, tylko nie mówię o innych tych zielonych sektorach, jest, jest ogromny, jest największy w całej gospodarce, że w tej chwili zatrudnieni w sektorze odnawialnej energii to jest prawie taka ilość jak w sławnym, silnym niemieckim przemyśle motoryzacyjnym. Nie? Także widać bardzo mocno, że, że ponieważ odchodzi się od tych inwestycji wysokowęglowych, wysokoemisyjnych, to w tych niskoemisyjnych to zatrudnienie naturalnie jest już jakby bardziej zielone, nie? Ale też nowe zawody. Nawet, nawet w tej chwili jest kilka szkół zawodowych w Polsce już, które kształcą właśnie techników i tych instalatorów do paneli fotowoltaicznych, do tych urządzeń na biomasę i tak dalej. Także są szkoły, które już stworzyły takie pokazowe instalacje, uczą i myślę, wydaje, że, że te nowe zawody się tworzą same przez się, ale tworzą się też dlatego, że my obsługujemy już energetykę niemiecką. My od, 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 od dziesięciu czy siedmiu czy dziesięciu lat jesteśmy dostarczycielem bardzo wielu urządzeń do energii odnawialnej w Niemczech. Także nasze przedsiębiorstwa są gotowe do, do dostarczania tych produktów też na polski rynek. Nie?
Pani profesor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem była profesor Bożena Ryszawska. Ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.